Przy drodze krajowej numer szesnaście, niedaleko miejscowości Zawady Małe, znajduje się pomnik, który prowadzi do miejsca upamiętnienia ponad setki Polaków i Rosjan, byłych więźniów obozu koncentracyjnego Soldau w Działdowie, którzy zostali rozstrzelani przez hitlerowców. Od kilku lat wraz ze zbliżającym się Dniem Wszystkich Świętych odbywa się tam apel poległych.
Ogromne przeżycie, ja to przeżywam tyle lat, bo ja ile miałem lat? Cztery czy pięć, jak ojca Niemcy zabrali i tamtej pory go nie widziałem. No. Dziecko chyba najbardziej przeżywa, jak ojca nie ma. W dodatku, że byłem najstarszym synem i ojcem byłem bardzo zżyty, bo to normalne, nie?
Od kilku lat cmentarzem opiekują się uczniowie szkoły podstawowej w Starych Jabłonkach, którzy podczas apelu przybliżyli tamte tragiczne wydarzenia, pokazując, że młode pokolenie dzięki żywej lekcji historii nigdy nie zapomni.
Myślę też, że warto by było w szkołach mówić o patriotyzmie, a to jest dla tych dzieci, najmłodszych dzieci, żywa lekcja historii.
W trakcie uroczystości kombatanci, służby mundurowe, przedstawiciele samorządów oraz rodziny ofiar złożyli wiązanki kwiatów oraz zapalili symboliczne znicze. W kolejnych latach organizatorzy chcą jeszcze bardziej upamiętnić pomordowanych.
Uważam, że właśnie ten pomysł, żeby ten apel poległych rozszerzyć, na pewno kierunek działdowski, czyli miejsca tego flagu, miejsca skupiska jeńców wojennych, no na pewno jest, jest odpowiedni i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, żeby wspólnie właśnie jakiś taki wspólny projekt zrealizować.
Na Warmii i Mazurach znajduje się wiele miejsc upamiętniających ofiary drugiej wojny światowej. Dlatego o tamtych tragicznych wydarzeniach powinniśmy pamiętać nie tylko przy okazji rocznic czy święta zmarłych.
To problem, z którym od lat borykali się zarówno handlujący, jak i kupujący. Brak miejsc parkingowych na elbląskim targowisku sprawił, że kierowcy pozostawiali swoje auta wszędzie tam, gdzie znaleźli wolne miejsce. Niekoniecznie zawsze zgodnie z przepisami.
Zapotrzebowanie na miejsca parkingowe od wielu lat było zgłaszane nie tylko przez naszych handlowców, ale również i przez klientów, y, którzy y, zmuszeni byli y, postawić swoje samochody wokół, wokół, na terenie wokół y, targowiska. No i nie ukrywajmy, że takich miejsc y, co było coraz mniej i, i praktycznie w ogóle ich w tej chwili nie ma.
Teraz to już jednak historia. Od wtorku kierowcy mogą korzystać z oddanego właśnie do użytku parkingu. Do ich dyspozycji jest czterdzieści miejsc postojowych, w tym dwa dla osób niepełnosprawnych.
Teraz to zostało zrealizowane, kosztowało to dwieście tysięcy złotych.
I od dzisiaj parking funkcjonuje jako parking bezpłatny. Będziemy, jest pod nadzorem MOSiR-u, będziemy obserwowali jego funkcjonowanie i reagowali, żeby tam ten pobyt niektórych tych pojazdów nie był zbyt długi. Wierzymy w to, że, że mieszkańcy jednak podejdą do tego racjonalnie, żeby każdy mógł z niego korzystać, żeby to nie było miejsce takie stałe do parkowania tylko nielicznych pojazdów.
Pierwszego dnia z parkingu skorzystało kilkuset kierowców. Szacuje się, że w dni targowe liczba zaparkowanych aut może jeszcze wzrosnąć. Pracownicy Mosiru obserwują i monitorują wjeżdżające samochody, a to z kolei ma pomóc w podjęciu decyzji, czy parking nadal pozostanie bezpłatny. Wszystko zależy jednak od kierowców. Jeśli ci nie będą pozostawiali swoich samochodów na dłużej, to opłaty nie zostaną wprowadzone. Parking czynny będzie w godzinach otwarcia targowiska, to jest od siódmej do siedemnastej.
Przy wejściu stoją pracownicy, którzy informują każdego wjeżdżającego o możliwości korzystania z parkingu. Parking jest oczywiście bezpłatny, to wszystkich informujemy. Każdemu klientowi wręczamy takie małe karteczki w postaci karty parkingowej, na której, na której wpisujemy godzinę wjazdu. To tak dla informacji.
Budowa parkingu nie od razu jednak spodobała się sprzedającym. Głosy niezadowolenia i protesty to ostatnio na straganie towar niemal powszedni. Ostatecznie jednak wygrała koncepcja budowy parkingu i jak się okazało, dla kierowców nie była to walka o przysłowiową pietruszkę.
Jest bardzo dobrze, można podjechać, nie potrzeba przechodzić przez ulicę, podjeżdża się normalnie, ładuje, odjeżdża. Szybko to trwa, nie blokuje się, interes idzie. I miasto na tym skorzysta i my skorzystamy, nie?
No na pewno ułatwienie dla ludzi, którzy przyjeżdżają na przykład z małymi dziećmi, nie? Albo trzeba było zostawiać gdzieś tam kilkaset metrów dalej i z dzieckiem przychodzić, a teraz szybko do samochodu, spokojnie, tylko żeby dalej został bezpłatny.
Lepszy dojazd i więcej miejsc parkingowych ułatwią życie kupującym. Ci z kolei chętniej odwiedzać będą elbląski rynek. A to wszystko sprawi, że handel na targowisku znów zakwitnie.
Bo ludzie przychodzą i szok mają tutaj, nie? Nie wiedzą, co się dzieje ogólnie. Bo ogólnie ten parking to dobra sprawa tutaj, nie? To super. Może lepiej będzie. Dzięki temu właśnie parkingowi, nie?
Więcej klientów?
Na razie tak. Nie zapowiada się, wszystko się okaże wkrótce, tak.
Wygoda jest dla ludzi. Przyjadą, kupią, od razu odjadą sobie. Wygodę mają.
To nie koniec inwestycji na elbląskim targowisku. Do dwa tysiące czternastego roku planowany jest kolejny etap robót. Tym razem wymienione mają być wiaty i stoły dla handlujących.
W kraju trwa akcja Stop zwolnieniom z wychowania fizycznego. Uczniowie zespołu szkół w Malinowie ani myślą przynosić takie karteczki. Teraz mogą w pełni rozwijać swoje sportowe zainteresowania, a wszystko za sprawą nowej hali. Placówka na salę gimnastyczną z prawdziwego zdarzenia czekała wiele lat. Cierpliwość nauczycieli i dyrektorów została nagrodzona.
Mamy piękną, wielką halę gimnastyczną, mamy nowy sprzęt gimnastyczny i jak najbardziej młodzież jest bardzo zadowolona. Uczniowie, którzy nas odwiedzają, którzy już po, ukończyli szkołę, to mówią, że żałują, że nie mogą po raz drugi chodzić do tej szkoły.
Starostwo powiatowe w Działdowie od wielu lat inwestuje w poprawę infrastruktury sportowej w podległych jednostkach oświatowych. Koszt inwestycji w Malinowie to ponad dwa miliony trzysta tysięcy złotych. trzydzieści procent tej sumy pochodziło z Ministerstwa Sportu i Turystyki. Pozostała kwota została wydana z budżetu powiatu.
My jako powiat od dziewięćdziesiątego ósmego roku realizujemy pewien program poprawy infrastruktury sportowej w powiecie, głównie przy szkołach ponadgimnazjalnych. I w przyszłym roku już ostatnią salę, którą była w planie, czyli szóstą z kolei, budujemy w powiecie, to przy zespole szkół na ulicy Grunwaldzkiej. I tam mamy zamiar w przyszłym roku skończyć tę salę gimnastyczną.
Nauczyciele mogą teraz pełną parą prowadzić lekcje i korzystać ze sprzętu sportowego, którego wcześniej brakowało. Piłek do gier zespołowych czy stołów do tenisa jest już pod dostatkiem. Uczniowie mogą teraz w pełni pokazać swój potencjał sportowy. Nauczyciele liczą na sukcesy.
Systematycznie są prowadzone dodatkowe zajęcia, dodatkowe lekcje, S K S-y, więc mamy nadzieję, że w tej chwili rzeczywiście przyczyni się to do sukcesów sportowych naszych uczniów.
Mimo wcześniejszego braku odpowiedniego miejsca do ćwiczeń, uczniom szkoły udało się zdobywać puchary. Dzięki inwestycji szkoła zyskała trzy sale dydaktyczne, szatnie z prysznicami i nowe sanitariaty. Obiekt spełnia wszelkie wymagania. Teraz Malinowo może być gospodarzem różnego rodzaju zawodów sportowych.
Wiele ludzi już na samo słowo dentysta oblewa się zimnym potem. Zawód ten bowiem nieodmiennie kojarzy się z bólem i, o zgrozo, wyrywaniem zębów. Pomaga przedtem uchronić najnowsza technologia stomatologiczna, która pozwala ratować zęby, których jeszcze kilka lat temu nie udałoby się uratować.
Pacjent wtedy ma zagwarantowano to, że nasze tutaj procedury działania mają też jakby tutaj większe szanse powodzenia i zapewniają pacjentowi to, że po skończonym leczeniu, które no jeszcze jest, jest leczeniem takim powiedzmy na dzień dzisiejszy po części warunkowym, większa jest szansa, że ząb będzie jeszcze pacjentowi służył przez długie lata.
Endodoncja, czyli znane wszystkim leczenie kanałowe, to specjalność, która najbardziej uwidacznia technologiczny postęp.
Właśnie takimi sprzętami, które mamy na wyposażeniu, którymi tutaj się posługujemy, to są mikroskop endodontyczny, endomotory, W tym u nas w przypadku właśnie to endopilot i dzięki temu możemy leczyć zęby, które właśnie jeszcze powiedzmy kilka lat temu były kwalifikowane do usunięcia.
Dla pacjentów bardzo ważne jest to, by zminimalizować ból towarzyszący wizycie u dentysty. Najnowsze środki znieczulające i sposoby ich podawania oraz nowoczesne wiertła dentystyczne znacznie polepszają komfort zabiegów.
Używanie tak właśnie tych nowoczesnych sprzętów pozwala lekarzowi odpowiednio ustawić diagnozę, plan leczenia i też sama technika wykonania, a więc w znacznie mniejszym zakresie już trzeba ząb, jakby to można powiedzieć, opracowywać, ingerować, także możemy już tylko dokładnie w miejscu, gdzie jest problem, wykonywać nasze tutaj zadania czy też zabiegi lecznicze, co też poprawia pacjentowi komfort i w trakcie wykonywania zabiegu, jak i również też cały to okres gojenia się i po.
Pomimo rozwoju techniki stomatologicznej, coraz więcej Polaków ma problemy z zębami. Powód? Mały dostęp do państwowych klinik i przychodni oraz zbyt mała pomoc ze strony Narodowego Funduszu Zdrowia, który zapewnia opiekę dentystyczną tylko w niewielkim stopniu.
W ramach ubezpieczenia y, świadczenia stomatologiczne przysługują y, dorosłym y, w ograniczonym stopniu. Y, to znaczy, jeżeli chodzi o leczenie zachowawcze, y, dla dorosłych y, osób przysługuje leczenie od zęba trzeciego do trzeciego. Są to zęby tak zwane jednokorzeniowe.
Ubezpieczenie zdrowotne z N F Z-u obejmuje tylko określoną ilość zabiegów rocznie. Lekarze rozkładają tę ilość porówno na każdy miesiąc. Skutkiem jest taka sytuacja, że najbliższy termin wizyty możliwy jest dopiero za kilka miesięcy. Problemem jest też ograniczona ilość kontraktów podpisywanych z lekarzami.
Z mojej wiedzy wynika, że podpisywanie kontraktów na leczenie zachowawcze zębów u ludzi dorosłych, jak i u dzieci na naszym terenie jest bardzo konieczne. Potrzeby zdrowotne są olbrzymie. Województwo warmińsko-mazurskie jest, powiem tak nieładnie, bardzo zaniedbanym województwem. W związku z czym każdy, każdy lekarz, który by chciał objąć opieką zdrowotną zarówno dorosłych, jak i dzieci, będzie mile widziany.
Wybór jest więc pomiędzy oczekiwaniem w kolejce na zabieg lub prywatną, często kosztowną, wizytą u dentysty. Pocieszyć może tylko perspektywa, że dzięki nowoczesnej technologii medycznej leczenie zębów będzie bolesne tylko dla portfela.
Kolejnym rywalem Sokoła w walce o mistrzostwo trzeciej ligi była Mrągowia Mrągowo. Mecz w ramach czternastej kolejki odbył się dwudziestego szóstego października. Spotkanie rozpoczęło się nie po myśli gospodarzy. Pierwszy piłkę z siatki musiał wyciągać ostródzki bramkarz, którego w dziewiątej minucie pokonał Paweł Kowalewski.
dziesięć minut kibice gospodarzy musieli czekać na doprowadzenie do remisu. Autorem trafienia był Piotr Głowacki. W czterdziestej trzeciej minucie podopieczni Wojciecha Tarnowskiego wyszli na prowadzenie za sprawą trafienia Macieja Szostka, który posłał piłkę do siatki strzałem z głowy. Po regulaminowej przerwie ponownie pierwsi bramkę zdobyli zawodnicy Mrągowi. W pięćdziesiątej czwartej minucie na listę strzelców wpisał się Mariusz Machniak. Gospodarze zabrali się ostro do pracy. Po wykorzystaniu dośrodkowania Piotra Głowackiego ze zdobytej bramki mógł cieszyć się Piotr Piceluk. Sokół prowadził od sześćdziesiątej piątej minuty trzy do dwóch. Od utraty kolejnej bramki gospodarzy ocalił Piotr Sikora, który wybronił silny strzał z ponad dwudziestu metrów. Podopieczni Wojciecha Tarnowskiego mieli jeszcze szansę na podwyższenie wyniku, ale rezultat spotkania nie uległ zmianie. W końcówce meczu dogodnej sytuacji nie wykorzystał Maciej Szostek. Po tym spotkaniu powodów do radości jest kilka. Kolejna wygrana, dzięki której drużyna umocniła się na trzecim miejscu. Trzy strzelone bramki i powrót na boisko Pawła Podhorodeckiego. Miejmy nadzieję, że piłkarza już nie będą prześladowały kontuzje, bo drużynie jest niezwykle potrzebny. drugiego listopada w Lubawie Sokół zmierzy się z Motorem. Pojedynek zapowiada się ciekawie. W zespole gospodarzy występuje aż czterech byłych graczy Sokoła: Marek Śnieżawski, Piotr Miszewski, Karol Narojczyk i Jarosław Rzeźnikiewicz. Początek meczu w Lubawie o godzinie trzynastej.